Na Instagramie, także on tam będzie cały czas dostępny. Dam Wam teraz tylko swipe up też do góry, także tam też będzie link. Jeżeli, jeżeli naprawdę nie macie możliwości wpłaty, to udostępnijcie zbiórkę. Ja będę oglądać Wasze Instastory, będę czytać Wasze wiadomości. Postaram się każdej osobie z Was podziękować, jeżeli jakkolwiek przyczynicie się do tego, żeby pomóc. A jeżeli mam na swoim Instagramie, właśnie mnie ogląda jakaś osoba, która ma również bardzo duże zasięgi, tak jak my jako cała ekipa, to dołączcie się do nas. I oczywiście my jesteśmy ekipą, która robi jakieś tam rzeczy fajne, które Wam się podobają, bawimy się i tak dalej, ale w niektórych sytuacjach po prostu musimy się trzymać razem i nawet jeżeli ktoś z Was na przykład nie przepada za mną albo za innymi, to, to, to nie powinno mieć wpływu na to, czy chcemy zjednoczyć się wszyscy razem i po prostu pomóc. Także jeszcze raz ostatni, żeby Was już, wiecie, nie zamęczyć. Zostawiam Wam tutaj linka, przesuwajcie paluszkiem w górę, jeżeli chcecie udostępnić link, macie też go u mnie w opisie, może Wy też ustawicie go do siebie w opisie, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało. I dziękuję, że ktoś dotrwał do końca.